Parlamentarzyści, panie senatorze, panie pośle, panie starosto, panie burmistrzu, wszyscy szanowni państwo przedstawiciele władz Radzynia Podlaskiego, powiatu radzyńskiego, studenci tej nowej filii Akademii Bialskiej imienia Jana Pawła II w Radzyniu Podlaskim. Bardzo dziękuję za zaproszenie. Cieszę się, że dzisiaj świętujemy coś, co jest wydarzeniem w historii, bogatej historii Radzynia Podlaskiego. Wszystkim, którzy nas obserwują za pośrednictwem mediów, chcemy powiedzieć, że Radzyń Podlaski to miejsce, w którym pisana była Konstytucja 3 maja. Tu w tym przepięknym pałacu, który staraniem pana burmistrza i władz miejskich od kilku lat jest intensywnie odnawiany, za co bardzo dziękujemy. To jest, można powiedzieć, stolica polskiego konstytucjonalizmu. I do tej stolicy polskiego konstytucjonalizmu zawitała dzisiaj akademickość. Oto od roku 2022, od jesieni Radzyń Podlaski stał się miastem akademickim. Brawa dla wszystkich z Radzynia Podlaskiego. Gratuluję serdecznie panu rektorowi, Wysokiemu Senatowi, wszystkim pracownikom naukowym i administracji Akademii Bialskiej Jana Pawła II. Tych osiągnięć, o których pan rektor tutaj tak szczegółowo nam powiedział, i tego liderowania w rankingach uczelni zawodowych i tego, co stało się w wyniku ewaluacji zakończonej właśnie, a zatem uzyskania statusu akademickości w pełnym tego słowa znaczeniu i w pełnym wymiarze. Gratuluję również tego, że podjęliście Państwo przy współpracy i z panem senatorem Grzegorzem Biereckim, i panem posłem Dariuszem Stefaniukiem, przy współpracy ze mną też, to <laughs> prawda, bo to troszkę trwało i miało też swoje różne okoliczności, również trudne. Podjęliście Państwo decyzję o przeniesieniu studiów, może nie przeniesieniu, ale o zwiększeniu ilości miejsc na studiach medycznych i zrobienia tej filii, otwarcia tej filii w Radzyniu Podlaskim właśnie na kierunku pielęgniarstwo i kierunku ratownictwo medyczne. Widząc, proszę Państwa, wielki rozwój tej uczelni na przestrzeni ostatnich lat, jestem przekonany, że to nie jest ostatnie słowo. I liczę na to, że to nie jest ostatnie słowo. Także tu w Radzyniu być może. Otóż otwieranie nowych kierunków medycznych, takich jak pielęgniarstwo czy ratownictwo medyczne, jest absolutnie konieczne. Leży w żywotnym interesie państwa polskiego. Podobnie jak otwieranie nowych kierunków lekarskich. Braki kadrowe i wśród lekarzy, i wśród pielęgniarek, i wśród ratowników medycznych to jest efekt zaniedbań wieloletnich, wieloletnich. Nie jest tak, proszę Państwa, że za całość problemów odpowiada emigracja. Absolutnie nie. Był taki moment w naszej najnowszej historii, gdzieś 10-15 lat temu, kiedy rzeczywiście Zaprzestaliśmy, można powiedzieć, w wielu miejscach kształcenia pielęgniarek. Zmieniał się również sposób kształcenia pielęgniarek. Kończyły działalność licea medyczne. Przechodziliśmy na kształcenie już na studiach wyższych na kierunku pielęgniarstwa. Niemniej jednak tych miejsc, gdzie kształciło się pielęgniarki, było niewiele. Na przestrzeni ostatnich kilkunastu lat tych miejsc powstało zdecydowanie więcej i najlepszym przykładem są tutaj uczelnie wyższe zawodowe. Bardzo dziękuję wszystkim Państwu rektorom, również tu obecnym, za podejmowanie tych wysiłków. Dzisiaj chyba tylko dwie spośród 34 uczelni wyższych zawodowych nie mają kierunków medycznych, a zdaje się, że 32, na pewno ponad 30, 31 albo 32 uczelnie te kierunki medyczne mają. Niektóre mają już również kierunki lekarskie. Około roku 2010, proszę Państwa, kształciliśmy około połowy, zaledwie około połowy tej kadry lekarskiej, którą kształciliśmy jeszcze w roku 1989. I to jest powód, dla którego dzisiaj na rynku lekarskim mamy kilkadziesiąt tysięcy wakatów. Taki jest również powód, dla których <clears throat> potrzebujemy zdecydowanie więcej jeszcze pielęgniarek i zdecydowanie więcej jeszcze ratowników medycznych i położnych. Jedynym sposobem uzupełnienia tych braków kadrowych na rynku lekarskim, pielęgniarskim czy na rynku ratowników medycznych jest tworzenie nowych kierunków. I dlatego otwarcie kierunku pielęgniarskiego i ratownictwa medycznego tu w Radzyniu Podlaskim jest tak szczególnie ważne. Nie tylko dla Białej Podlaskiej, nie tylko dla Radzynia Podlaskiego, nie tylko dla Podlasia, tak, bo Podlasie jest w województwie lubelskim, to południowe, ale dla całej Polski. Za to raz jeszcze Państwu serdecznie dziękujemy. Przepisy prawa, które zmienialiśmy dzięki również tu obecnym panu posłowi Dariuszowi Stefaniukowi, panu senatorowi Grzegorzowi Biereckiemu, zmienialiśmy i to na przestrzeni ostatniego roku zaledwie, pozwoliły na rzeczywiście zwiększenie wysiłków po to, żeby te braki kadrowe szybciej uzupełniać. Tylko w tym roku miałem zaszczyt i przyjemność wydać zgodę na kierunki lekarskie w Elblągu, w Płocku, w Lublinie, w Katolickim Uniwersytecie Lubelskim, w Częstochowie w Uniwersytecie Jana Długosza. Dziś już kierunków lekarskich na uczelniach niemedycznych jest więcej niż na uniwersytetach medycznych. Powtarzam, to jest jedyny sposób, żeby uzupełnić te kilkudziesięciotysięczne braki kadrowe. Nie ma innego. Nie sprowadzimy tylu lekarzy z zagranicy. Nie wyjechało tyle lekarzy polskich za granicę. Po prostu zbyt mało tych lekarzy kształciliśmy przez kolejne dziesięciolecia III Rzeczpospolitej Polskiej. I dzięki temu, proszę Państwa, liczba studentów medycyny, studentów z kierunków lekarskich i lekarsko-dentystycznych dziś na pierwszym roku to 10 700. To jest o ponad 50% więcej niż jeszcze 7 lat temu.
I tylko w ten sposób możemy mieć nadzieję, że w najbliższej przyszłości te braki kadrowe uzupełnimy. Jestem również przekonany, że kierunek lekarski może powstać także w ramach Akademii Bialskiej imienia Świętego Jana Pawła II i zachęcam do tego pana rektora i szanownych państwa profesorów. Nie tylko po to, żeby prestiż tej uczelni był jeszcze większy, ale również dlatego, że po pierwsze Biała Podlaska jest świetnym ośrodkiem, w którym można kształcić lekarzy, również praktycznie, bo ma znakomity szpital wojewódzki i tę bazę do praktycznego kształcenia, a po drugie kadra na tym uniwersytecie i możliwości tej akademii, jeszcze nie uniwersytetu, wskazują na to, że jest to możliwe. Do tego państwa zachęcam. Jak mi się udało zachęcić do pielęgniarstwa, to myślę, że i ten kierunek lekarski w przyszłości może tutaj mieć miejsce. No i ostatnia rzecz, proszę państwa, niezwykle ważna. Zwracał na to uwagę pan rektor. Jesteśmy w zespole szkół zawodowych w Radzyniu Podlaskim imienia Świętego Jana Pawła II, w którym otwieramy filię Akademii Bialskiej Nauk Stosowanych imienia Świętego Jana Pawła II. No, to gwarantuje sukces w przyszłości. To jest najwybitniejszy spośród Polaków i to, że dzisiaj w sposób bezczelny, karygodny i haniebny jest opluwany na pomnikach, które mu słusznie wystawiliśmy, jest tylko przykładem na to, jak potężne siły antypolskie działają w ramach naszego państwa, jak bardzo dążą do naszego wynarodowienia. To są mocne słowa, ale wiem, co mówię. Konsekwentnie próbują nas zniechęcić do polskości. A polskość, jej kultura, jej tradycje, jej obyczaje, jej historia od początku jej istnienia jest związana z chrześcijaństwem i z wszystkim, co z chrześcijaństwa wynika. Cały wiek XX, druga połowa wieku XX, ale także również cały wiek XIX obchodziliśmy przed momentem święto niepodległości i wspominaliśmy to, co się stało 104 lata temu. To nie było tak, że 104 lata temu, po 123 latach, Polska na nowo wróciła na mapę świata, odzyskując niepodległość. Przez 123 lata 6 pokoleń Polaków poddawanych było gruntownej i masowej rusyfikacji i germanizacji, bardzo brutalnej, zsyłki na Sybir, śmierć wielu powstańców, prześladowania rodzin powstańczych. A mimo to Polska przetrwała. Wiecie Państwo dlaczego? Bo miała Kościół katolicki, jego wspaniałych kapłanów duchownych, wybitnych ludzi, którzy nam polskość w Kościele katolickim w Polsce przenosili na kolejne pokolenia. W drugiej połowie XX wieku Utrzymaliśmy nasze tradycje, naszą kulturę, pomimo inwazji komunistów, również dzięki wybitnym mężom stanu, takim jak kardynał Stefan Wyszyński, kardynał Karol Wojtyła, późniejszy święty Jan Paweł II. Wszyscy ci, którzy walczą z polskością, robią to już dziś otwarcie, prześladując Kościół, czego efektem były ostatnie wydarzenia z Małopolski, prześladując Kościół i opluwając naszych najwybitniejszych mężów stanu, autorytety, bo jak się naród odetnie od jego autorytetów, to tak jakby podciąć gałąź, na której się siedzi. My nie damy tego zrobić i cieszę się, że jesteśmy w Zespole Szkół Zawodowych imienia Świętego Jana Pawła II, w filii Akademii Bialskiej Nauk Stosowanych imienia Świętego Jana Pawła II. Dziękuję Państwu bardzo za to i życzę dobrego roku akademickiego.